Cześć, witajcie moi drodzy, no to mamy to odcinek 47 z Skibidi Toilet, w którym to odcinku sprawdzimy sobie wszystkie sekrety, być może je pominęliśmy, może są tutaj ważne rzeczy, zostawcie lajka i raczej na pewno są, na pewno coś tutaj znajdziemy, bo będziemy naprawdę bardzo analizować szczegółowo ten odcinek. Pierwsze obejrzyjmy sobie go, to jest moment, gdzie GMAN oczywiście walczy z Cinemamanem, Tytanem TV Manem. Nie ma napisów, więc tutaj Boom nic nie zmienił w tym odcinku. Pytanie, czy to jest prawdziwy GMAN, czy fałszywy. Ty, ten Skibidi Toilet ma jakiś znak na sobie. Na niebiesko. Widzieliście to? Dobra, no sprawdzimy. Zostawcie lajka, będziemy to naprawdę analizować bardzo szczegółowo. O kurde. Ale mu tu przygrzmocił. No i widzicie, on tu uciekł i nie udało się go zainfekować, ale to w tym miejscu jakby agent się pojawia, nie? Bo to jest ciekawe, że GMAN tu atakuje tego kameramena. Są zakłócenia. I tu mamy tego sekretnego agenta. Podchodzi do tej kamery, nie? I będzie mu tu coś zaglądał. No ale dobrze. Bierzemy sobie to, co zawsze, czyli będziemy to przesłuchiwać w zwolnionym tempie, bo już tam okazuje się, że jest parę ciekawych rzeczy, które powinniśmy sobie sprawdzić, przeanalizować, więc jak najbardziej to zrobimy. Ok, zaczynajmy. Czyli tak, słuchajcie, na razie tutaj nic takiego nie widać. Mamy w ogóle statek, nie wiem czemu tu statki są w tym miejscu. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, wiecie co jest ważne? Żebyśmy patrzyli pod kątem takim, że coś może tu nie pasować, nie? Bo jak wiemy, mamy tych agentów, którzy jakby naśladują różnego rodzaju obiekty. Więc tutaj może coś takiego być, ale nie musi. Oczywiście statek wygląda dziwnie, nie? Chociaż tu jest więcej tego typu statków, więc szczerze to nie wydaje się, żeby tu było coś na rzeczy, nie? No dobra, sprawdzamy oczywiście w spowolnionym tempie, bo tu coś jest, widzicie? I tu jest promień, patrzcie. Jakby sekretnego agenta, zielone tło. Albo to się po prostu tak wydaje.
Tu leci nam zainfekowany tytan głośnik. Oczywiście. Tu raczej nic nie ma. Okej, tu jest to wszystko rozwalone oczywiście. Gościu leci ten zainfekowany żółty rdzeń, tak, energia żółta. I to jest ciekawe, że jak został zainfekowany, to ma energię żółtą, więc ta żółta energia zazwyczaj będzie się zawsze kojarzyć z Skibidi Toilet, tak? No bo on jest jakby wtedy przejęty, nie? Tu raczej nic nie widać takiego. Tu jest statek, więc to nie są jakby elementy, które byśmy mogli przeoczyć. Na pewno, nie? Pojawia się oczywiście nasz Cinemaman. Pojawił się tu. Na razie nie widać tu nic takiego, wiecie. Tu są jakby te elementy różnego rodzaju. Jest poniszczony cały te miejsce, nie? Mnie zastanawia tylko ten Skibidi Toilet, słuchajcie, który tam się pojawi i zaatakuje G-Mana. On miał tam jakieś niebieskie coś na sobie. Myśmy o tym zapomnieli, ale rzeczywiście było coś na rzeczy, nie? Jest G-Man. Tu miał jeszcze te oczy poprawne, nie? Tu się wydaje, że ten G-Man to jest ten oryginalny, nie? I wydaje mi się, słuchajcie, że G-Man współpracuje z sekretnym agentem, nie? Tu coś jest na tym? Nie, to jest takie tylko. Okej, tu włącza to promieniowanie. Okej, no i tu G-Man dostaje nim, nie? Z tego co widzimy, G-Man tutaj nim dostaje. Nie widzimy tu żadnych takich rzeczy dodatkowych jakby co nam się rzuca w oczy. Okej, i teraz się pojawi ten dodatkowy Astro, o właśnie, on. Znaczy nie Astro, tylko Skibidi. Tu ma jakiś znak. Kurka, co to za znak jest, słuchajcie, to jest istotne.
Co jest, co to za znak? Taki na niebiesko, nie? Myśmy kiedyś się zastanawiali, co to może być. Ale niestety chyba się nie dowiemy. O, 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 teraz? Patrzcie, białe światło, bo ja energię rzuca. Ciężko ogarnąć, słuchajcie, co to może być za znak. Ale rzeczywiście jest tu coś niebieskiego, nie? O, i tutaj, może tutaj lepiej troszkę widać. Tak jakby ryba czy coś? Ciężko stwierdzić, słuchajcie, co to może być za znak, bo to jest chyba ważne w tym wszystkim, nie? Też. Ale wy może będziecie w stanie to rozszyfrować. No i oni sobie w ogóle, jak potem pamiętacie, Skibidi Toilet sobie te wszystkie części pozbierali Cinemamana. Nie? I potem je użyli. Patrzcie, tu jest... Aha, bo to światło idzie od rdzenia. No i tu się pojawia tytan głośnik i mu wbije ten nóż w telewizor. Myśmy myśleli, że to będzie koniec Cinemamana, ale go potem naprawili, nie? Więc wychodzi na to, że jak nawet telewizor jest uszkodzony, to on jeszcze przeżyje. No i to szybko, szybko poszła ta walka, nie? No jeszcze ten z mieczami, kurka, z nożami się pojawi. No i chcieli go tu zainfekować, ale tu się im nie udało, bo on uciekł, nie? Ale ten napis mnie zastanawia, czy ten znak niebieski, który był na tym Skibidi toalecie. To było dziwne. No i tu te części zostały od niego całe. I oni idą i chyba chcą go złapać czy coś, nie? Tu jest GMAN.
No to chyba jest takie dziwne i tu nie pasuje. Czekajcie, co tu coś leży? Czy to jest część głośnika? No i tu oczywiście przychodzi ten sekretny agent. To jest to totalnie jakieś szczapy, nie? Że on nagle się tu pojawia. O, patrzcie, tu jest. Tu widać, w zwolnionym tempie to widać, jak on u góry podchodzi, nie? Tu. Patrzcie. Tak wygląda w całej okazałości, no. Krawat i to wszystko. I tu jest jego twarzy ten. No i on sięga po tego, widzicie, ręką. No ale to też powinni kamery widzieć. I w ogóle GMAN... Nie wiem, czy on tu przychodzi, jak GMAN już uciekł, czy w czasie, jak GMAN, wiecie, jeszcze tam był. Ciekawe to jest, nie? Potem sobie zrobimy cały sezon, bo w tym sezonie też zostało troszkę pozmieniane i myślę, że Boom tam ma dla nas jakąś ukrytą informację, więc będziemy musieli to sprawdzić.